Cześć, witam się z wami ja, czyli Hilek, a jest ze mną dzisiaj Nila, siemaneczko.
Hej, ja tutaj jestem. Nie uciekaj!
I dzisiaj, dzisiaj zagramy w minigamesy i zobaczymy, kto z nas wypadnie lepiej. Na razie winów mamy zero, tak naprawdę, czyli że jest, jest do czego porównać, jesteśmy na samym dole. O, słabo, no ale cóż, nowe, no, nowe konta i na tych kontach będziemy, będziemy grać z wami, czy też właśnie na odcinkach. Trafiliśmy pie pierwszą minigierkę, w której zawsze mi idzie najgorzej, nigdy nie wiem, gdzie mam biec. O, nie, ojej. To, to, to był zły wybór.
To był bardzo zły wybór.
Ale widzę ciebie przed sobą, pobiegnę za tobą i, i zaufam, że, że działa.
Niestety liczy się tylko pierwsza osoba, która dotrze do wyjścia, także...
<laughs>
To znaczy do balkonu.
A ty byłaś, byłaś w ogóle w tym balkonie już, czy nie?
Nie, jeszcze nigdy. Trzeba dobiec pierwszym, a ja... No właśnie. <laughs> O nie.
Nie, no tutaj coś jest z tymi drzwiami nie tak. Ewidentnie. No i ja!
Hmm. Chyba już tu byliśmy.
No ale chyba w prawo gdzieś trzeba skręcić.
O!
Czyli teraz w lewo?
O! Tak, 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 tak.
O! Ej, zobacz, za, za tobą coś, zobacz. Odwróć się szybko.
Nie, nie wolno tak. Nie wolno tak.
Ja ufam, że to tu.
<gasps> O nie, wybiegłam.
Oj.
Czyli to będzie tu? Tu? To nie może być tu.
Nie, nie, nie wiem.
Co?
<laughs> Jak zawsze, jak zawsze wiatr, wiatr w oczy. Nie, no to nie, nie wyszło ewidentnie. Ale w te, na tej mapce nikt nam nie szło. Bo no już kiedyś na jakiś, na jakiś kontakt graliśmy na tej mapce i też tak samo nam nie wychodziło.
Nigdy.
Więc jakby nie dziwi to. Space Sliding. I to też nam może nie wyjść.
<laughs> Niestety.
Ja się najlepiej czuję w te balony, co wyskakują. To jest dla mnie mega spoko. Lubię, lubię bardzo ten tryb. I jeszcze ten z tymi kostkami lodu, co spadają.
Myśl...
Nie, tu się ślizgać, pamiętam to.
Ja myślę, tutaj wystarczy, że dotrzesz tak naprawdę do mety, więc myślę, że mogę to wygrać.
Proste. Patrz teraz, patera, patera, co się dzieje, patrz.
Zobaczymy. O nie, my, jest, my jedziemy oddzielnie.
Nie, no ja jadę bardzo dobrze.
Nie, jedziemy oddzielnie. Mam na myśli to, że jesteśmy w innych wyścigach. Podzielili nas na wyścigi.
Ez, łatwiutko, łatwiutko.
No nie! Też zdążyłam. Zdążyłam i to się liczy.
High five. Piąteczka, dobrze.
O nie!
Pierwszy win? Tak, ale ty też masz wina, też przekroczyłaś. W sensie, no, też, też win. W sensie, to nie, nie robi chyba różnicy, nie? Czy...
To nie robi żadnej różnicy. Wystarczy to, że dotrzesz do mety czasem.
Okej, dobra.
Dlatego jestem równie dobra jak ty.
Następna mapka? Jedna sekunda, dobra. Solo Swordsman.
O nie! Nie lubię takich gierek.
Czy ja to znam? Czy ja to znam to, czy nie znam?
Tak, niestety tak. Będziemy się zabijać.
W sensie, te na, na miecze, tak?
<laughs> Tak. <laughs> Niestety nienawidzę takich gier.
Uff.
Nie umiem sobie poradzić, zawsze uciekam i się boję.
Nie wiem, czy to nas zrespi gdzieś, czy nie, bo może warto było zachować taktykę.
To znaczy jedna osoba biega z mieczem i zabija wszystkich, a reszta musi się schować.
Hm. Może to jest dobre taktyczne miejsce na dachu.
O nie. Tutaj była taka gdzieś lina na murku.
To w ogóle ludzie po murach chodzą.
No tak, bo tu była taka lina po murku, pamiętasz?
Tam jest z tamtej strony i tutaj schody są.
A ja weszłam chyba ze złej strony, o nie.
Wyszła, wejdź, wejdź z powrotem, wejdź z powrotem, może będzie nam... Ej nie, ktoś chyba zabija już. A, tam gość z mieczem.
Mhm. Nie wiem, kto ma ku... kto ma ten, ten.
Pobieg na górę, pobieg na górę.
Ja się będę trzymała przy samym murze.
A, dzida! Nie, nie dam się, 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 nie dam się.
<laughs>
Tania z kury, nie sprzedam.
O nie! O nie! Zabił mnie! O nie!
Ja. Czy co? No nie no, tutaj ewidentnie Hilek chyba win, chyba co?
Ja przebiegałam przy, przy wejściu i on akurat wyszedł. Nie. Bo ja okrążyłam całość szukając tej liny.
Czy ja muszę teraz uważać, żeby tutaj źle nie było, bo on tu biegnie.
Tak. Musi, on, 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 tam są skrzynki, Kamil.
To nie było dobre.
Hilek, uciekaj!
Nie. Rozsypałem się, że tak powiem.
<laughs> Mówisz, że jesteś w roz, y, rozsypce.
No, tak.
Po tej przegranej.
Tak, a szkoda. Fajnie, fajnie też tylko, że ja, ja nie za bardzo się czułem w takich. W ogóle jakbyśmy się mieli bić na te miecze, to już w ogóle bym się nie czuł.
<clears throat> O nie, nie ma opcji, nawet najmniejszej.
I najgorzej. To jest dość łatwe chyba. Bo tutaj, żebyś, no to trzeba źle stanąć po prostu. Te, te, te prasy spadające, takie, te takie. To jeszcze, tym bardziej się pokazuje, gdzie to spadnie, to też w ogóle jest.
To przy... <laughs> Tak, to jest duży plus, ale ja byłam przekonana, że tutaj ktoś stoi i wybiera, która ma opaść, a jednak nie.
Tych nie, ale są takie, gdzie da się, da się pamiętać.
Tak, właśnie wiem. I byłam przekonana, że to jest jedno z nich.
I...
O nie.
Nie wiem, czas. Nawet nie, nawet nie patrzyłem na czata, czy nie patrzyłem na grę, a i tak mi, mi szło. To jest najgorsze, że tutaj akurat są te pasy pod nami i to ściąga albo w lewo, albo w prawo.
O to chodzi. O nie, o nie, o nie.
Tak naprawdę teraz to jakby spadło, by nas zabiło. Nie byłoby tematu, byśmy wszyscy zginęli, ale po co?
Tak. Ale co, coś mi tu nie pasuje, bo ja mam zawsze takie wrażenie, że jak stoimy przy samym właśnie boku, to zaraz to na nas opadnie, bo tak jest najłatwiej.
No właśnie... Teraz by się wydawało, że powinniśmy przebiec na prawo. Znaczy ja przebiegłem w ogóle prawo.
Tak.
Aha, bo ściągnęło mnie bardziej, dlatego to nieważne.
<laughs> O nie.
Niewa- tak miało być po prostu.
O, co się dzieje?
Po kolei się uciekną? Nie, jeszcze nie.
Nie, nie może.
osiem sekund, jeszcze osiem sekund i, i wygrane.
Wygramy, wygramy to. Na szczęście, w końcu. O nie. <laughs> W ostatniej chwili.
To ty?
Nie, nie, ale...
Myślałem, że w ostatniej chwili przegrałeś.
O, level drugi, brawo.
Level dwa. Piąteczka. Dobrze, poszło nam idealnie.
Boję się, co, co będzie kolejne, ale mam nadzieję, że...
Myślę, że łatwe będzie, bo jesteśmy tacy to dobrzy. Mm.
No tak, szczególnie ja. <laughs> O nie, nie lubię tego.
No i, a ja nawet nie wiem, co to jest.
Tutaj trzeba zbierać puszki z napojami i ja okej, zbierałam na początku, jak pierwszy raz w to grałam puszki z napojami, bo jesteś na pustyni i cały czas grzeje cię słońce i zbierasz te puszki z napojami i musisz je pić, a ja nie wiedziałam, jak pić. Ja ich nie piłam i ja umarłam.
To powiedz tam teraz, żebyśmy mieli to, to już jakby za sobą.
Yy, to ci się pojawia w ekwipunku ogólnie, jako jedyneczka, dwójeczka, trójeczka i klikasz i pijesz.
Okay. Co jedynka na przykład i...
No właśnie, odbiera ci żyćko.
No widzę.
O nie, ja muszę mieć tą puszeczkę, muszę, muszę, muszę. Jak pijesz, to y, klikasz oczywiście lewy przycisk myszy i wtedy masz więcej żyćka.
I, tak. Hej, podnoś to, podnoś to.
O nie.
No jak to działa, że ja nic nie mogę podnieść?
On...
Halo.
Podbiegasz na nią, na nią dosłownie. No nie, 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 muszę być pierwsza. Jest, piję. I lecę już po kolejną, po kolejną, po kolejną.
Ja nie, nie będę pierwszy.
Jest. I piję. I najgorsze jest to, że ja nie widzę, ile mam życia. To jest taki minus.
O, się wkręciłem się w to.
To jest taki minus niewątpliwie.
Nie, no nie, to, to, to właśnie z tym, że nie widać, to tak naprawdę utrudnia.
Jeszcze siedemnaście sekund. Tak, bardzo, bo ja tylko widzę, że umieram. A dzięki te...
Co? Bardzo, bardzo dobra informacja.
<laughs> Dzięki temu, że byłby ten paseczek...
Nie, nie, nie.
O, respi się obok mnie kiciu, fajnie. Muszę sobie dobrze sobie zbierać na, na zapas, jeżeli...
Może widać, skąd to spada? Nie, nie widać. Ej, udało się!
Jej! Pier... Wow!
Trzecia piąteczka, trzeci win, tak?
Pierwszy raz w to grałeś i udało się.
Trzeci win, tak, trzeci win. Dobrze.
Ojej. Szybko poszło, na szczęście.
Nie, no to była ewidentnie nasza runda. <laughs>
Nie bądź taki skromny.
Light on, ale light, light on to było to, co się uciekało przed tymi paskami, jak lecą, nie? Chyba jakoś tak.
Nigdy tego nie zrozumiem, bo kiedyś uciekałam, właśnie uciekałam przed nimi i nie wiem czemu, ale ginęłam.
Ja wiem, że wtedy razu ginęłaś. Ginęłaś. To trzeba przeskoczyć chyba, że nie zwiedził to światło.
No nie.
Nie wiem, tak domyślam tylko, jak inaczej.
Ojejku, gdzie jesteśmy?
Jestem ja.
A ja jestem tu. O, ojejku. Dobra, jestem po prawej stronie.
Stay in the dark. Zostańmy w ciemności. Dobra, proste.
Nie. No i zabrało mi żyćko.
No, musi skakać. Spacja, spacja. Uuu. Co dźwięki w Robloxie są mistrzowskie.
O nie, co to za dziwny deszcz. Boję się, że jak będzie szybciej, to ja nie nadążę.
Ach. Nie, no, to, to z góry jak będzie spadało, to na bank nadążę.
No to... O! Spadło to z góry i wszyscy zginęli.
Ej, idzie mi dobrze, idzie mi dobrze. Nie wiem, co to niebieskie daje, albo co robi, czy przez to można stanąć, czy nie.
Nie, po prostu się świeci.
Oj, drapałem się w nogę. No fail.
<laughs> Podrapać cię?
Że tak powiem, jestem w rozsypce.
<laughs> Z tego powodu. No nie.
No nie bardziej, bardziej od światełka, ale no dobrze.
Nie było nam dane.
Na szczęście mamy już pierwsze monety, więc niedługo kupimy sobie na pewno jakieś zwierzątka i jakieś efekty.
Ja efekt, ja efekt, ja bardzo lubię te efekty stąd. O, to, to, to jest fajne. Może jakiś cel zróbmy, że zbieramy na coś.
Uuu.
Na przykład w następnym filmie z tego, z minigamesów, bo mam nadzieję, że taki też, też, też nam się uda zrobić. A tak, tak w ogóle, yy, następny filmik zapraszam was do, do Nili, do Nili, do Nily na kanał.
<laughs> Nila.
Nila, no ale co, do Nila na kanał?
<laughs> Do Nili.
Do Nili, dobrze, do Nili, do Nili na kanał i tam też będziecie mogli dać nasze zmagania albo z minigierka, albo z jakiejś innej e, e, wystrzałowej, robloxowej gierki. Zapraszam.
Uuu, uwielbiam to.
E, to jest ta wspinaczka, gdzieś trzeba wsad i strzałki. Dobra, full focus, skupienie, cztery sekundy i robię to, bo ostatnio e, nie, nie wiedziałem, co klikać.
<laughs>
Teraz to będzie łatwe.
E, wskoczyłam na pierwszy kamień. <laughs> Trochę, trochę oszukałam.
E, ułatwienie. A, nie, to nie jest to z tymi tymi.
One skaczą.
Bo dobra, bo pamiętasz, jeszcze była taka, że trzeba było klikać na, na myszce, znaczy na, na myszce, na klawiaturze.
Nie, tam była okrągła. Tak, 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 tak. Ale na pewno jeżeli którykolwiek z nas dotrze chociaż do połowy, musicie zostawić. O, suba. <laughs>
No to już, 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 już chyba nie zostawię, bo chyba, chyba spadłem.
O nie. Ja też chyba spadłam. <laughs> Ale to zawsze można na pocieszenie.
Ale jestem, dobra.
O nie, ja cały czas spadam z tego okrągłego. Znaczy, <laughs> okrągłego, to są kwadraty.
Tak, to okrągłe jest, to, to okrągłe na pewno nie jest kwadratowe, to nie dajcie się zmylić, pozory mylą, wiadomo. Dobrze, czekaj.
Ale mi się udało.
Win!
O nie! Czyli, czyli, czyli musicie zostawić Hilkowi suba, a ja...
Ale ktoś już był przede mną, kurde. O, Puik był przede mną.
O nie, mi się nie udało.
Mordeczko, jakie fajne kanapki. Bardzo fajne, dobrze.
Mam dziewięć sekund i...
Różowo włosa rzeszła.
No nie!
A ty? A ty co z tobą? Te, te, nie, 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 no co to było?
<laughs> O nie!
Słuchajcie.
Bierz podgląd.
A, już ja chciałem spectating chciałem, chciałem tobie zrobić.
Bierz następnym razem podgląd na mnie, bo to było boskie.
Tak, wezmę, wezmę. Znaczy teraz zapomniałem o tej, o tej funkcji. I te, teraz na pewno wezmę, bo to naprawdę było, było śmieszne.
O nie.
Skakała, zostałaś tym, na tym kwadratowym kółku, jak zwa tak zwa. O, ja to lubię, ty to nie lubisz, prawda?
<laughs> Nienawidzę nic, w czym trzeba strzelać.
Rocket Rumble. Ja lubię to i jeszcze jest taka, y, z takim laserem jakby.
Tak?
Tak, coś takiego to się nazywa. I jeszcze jest takie, że możesz wybierać bronią.
Biegasz po mapie i mrozisz.
Ja może akurat nie lubię.
No nie. To gdy od, od razu...
Tak jak herbata, wyobraź sobie herba, herbatę mrożoną? Ciepłusia najlepsza. Nie?
A pijesz iced tea?
O kurczę, złapałaś mnie rzeczywiście.
<laughs> O nie, ktoś we mnie...
Jest, jestem ten zły, jestem ten zły.
Ona we mnie strzeliła! <gasps> Zabiłam ją i przy okazji wpadłam sama pod wodę. No nie.
O, chciałem powiedzieć, że szlachetny, ale chyba nie za bardzo.
<laughs> Zostałyśmy na tym samym kawałku lodu, czego już nie zauważyłam. <laughs>
O, coś czuję, że zaraz spadnę.
Niemożliwe.
Odstrzel lód przed nią. <clears throat> O nie.
No to, to nie jest takie proste, wbrew pozorom mi się wydaje, wiesz?
Mnie chyba ten lód też złapał, bo mam chrypę nagle w głosie.
No to jak, jak na takim mrozie się ścigamy ze wszystkimi, no to... Czy nie trudno?
Mm. <laughs> Powinniśmy kupić jakieś kurtki. <laughs>
Och, będziemy siedzieć w, kur w kurtkach na odcinku. Dobrze, dobrze.
E, to znaczy, miałam na myśli w Robloxie. <laughs>
A tu chyba nie ma.
Przydałyby się.
No weź wskocz, jest!
Yeah!
No nie! To przecież wpadła!
<laughs>
Tak nie było, to było oszukane.
W ostatniej sekundzie.
To było oszukane, nie, to się nie liczy. Widzieliście to, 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 to jej wina była. Ona wyszła z tej kałuży. Ona nie jest morsem, niech nie oszukuje. Ale pani różowa, kolorowa, to nieładnie tak oszukiwać w grze komputerowej.
A pani, a to pani różowa ma ładne włosy.
Mm, ale ta pani różowa ma na klacie napis popularnego napoju gazowanego i łysą głowę.
Ojej. <laughs>
Więc imidż ma, jest stylowa, ale no, bo tak się domyślam.
Skąd wiesz, czy to pani? O nie.
Miała duże oczy. Będę last life, czyli że co?
Ostatnia trójka musi przeżyć. Ja zawsze się gdzieś chowałam i liczyłam na to, że się pozabijają.
Czy co? No i dobra, i wiemy, że tego nie wygram po prostu. Dobra, ucieczka. Nie, dostała, dosta, dostała, dobrze.
Schowaj się, schowaj się, ja się schowałam. Będzie łatwiej, jak będzie mniej osób.
Chyba ci widzę.
O nie, nie, to nie ja.
Co? Co?
To pani Kola.
Co? O, idę po nią, dobrze.
Ojejku, jejku, jejku. Widzę cię, widzę cię.
Gdzie ty jesteś?
O.
Gdzie cię? Widzę cię.
Nie, nie. Nie podchodź. Ona jest tam wysoko i skoczy i cię zabije.
Nie. Aha, oj.
O nie, pa...
Jestem w rozsypce po raz trzeci chyba.
<clears throat> O nie, o nie, o nie, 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 nie.
Jestem po prostu trzeci raz i trzeci raz wiatr w oczy i... Ach.
Tak to ja.
Nilcia, wygrasz się.
Uciekam, uciekam, uciekam. Achu. <laughs> Zabiłam ich niechcący wydwoje.
Ale dobrze ci idzie.
Hu, hu, hu.
No i wygrasz to i będziesz... cztery cztery będzie w winach.
<laughs> Zostały, zostały trzy osoby.
Idealnie.
No nie, nie.
Elegancko, tylko że... Nie, aha, aha.
Czas minął. Jeszcze jedna osoba powinna być zabita.
Myślałem, myślałem.
No nie. To powinna być gra do ostatniej jakby, do trzech ostatnich.
Nie, nie, nie zawsze tak, tak wkurzam, bo chodzę w kółko. Nila nie umie.
Nie.
<laughs> O nie, teraz ci miałem chodzić, dobrze, ej.
<laughs> Nie.
Nauczyła się teraz.
O nie, <laughs> coś włączyłam.
A zawsze było takie... A, o nie.
No ale te moje kółka są o wiele większe.
O nie.
O nie, to przerzucenie bomb.
Zawsze, zawsze gramy tak, że praktycznie my we dwójkę tylko graliśmy zawsze.
Jesteśmy w przeciwnych drużynach zazwyczaj.
Tak, no ale albo na tym, albo byliśmy, nie no, nie no, fakt, zawsze jesteśmy przeciwni chyba, ale zawsze, zawsze tak wygląda, z mojej strony przynajmniej, że, że jak gramy, to zawsze trafiamy na takie osoby, które
Ja jestem w czerwonej. Jestem w czerwonej. Nie wiedzą, o co chodzi?
tak, i stoją w miejscu i patrzą.
No nie.
No, jak ja mam grać, jeżeli ktoś mi tutaj przeszkadza cały czas?
Bo ja jestem tutaj, wiesz, konduktorem tej zabawy. Oj.
O nie, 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 nie. U, u, u. Szybko, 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 szybko. To jest nie fair, bo zawsze jesteśmy też w przeciwnych drużynach i...
A uważam, że jako team byśmy byli bardzo dobrzy.
Tak. Dlatego, że tutaj inni jakby przeszkadzają, tylko... No nie, ja...
Nie, nie, nie. No, miało to nie być.
O nie, nie. Ja myślałam, że czas się skończył i stanęłam w miejscu. To się...
O, ale skill, widzicie to? To, to, to było to, to było to.
Wow, tam trzy bomby poleciały na was. No nie, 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 nie.
Do mnie tutaj ciągle bomby latają. No nie wiem, ja nawet tylko to jestem.
O nie.
No i przegra przegraliśmy.
Jak? Ja byłam w czerwonej.
Znaczy no, my przegraliśmy, w sensie niebieskie chyba.
Wy wygraliście.
Jak to możliwe, jak tam na dole jesteśmy?
Mieliście sześćdziesiąt dziewięć bomb do czterdziestu dwóch.
Ha! Sześć rakiet, sześć bomb. No, dobra, no to yy, niespodziewany win.
Hilek, ja wiem, że nie jesteś najlepszy z matematyki, ale zobacz tabelę.
No, no nie jest to moja mocna strona.
<laughs> Round race.
Ach.
O nie.
O, to jest fajne. Ja ostatnio dwa razy jak to graliśmy, to dwa razy wygrałem. Czy będzie, będzie, będzie trzecia, trzecia wygrana? Ale tamte dwa się nie liczą w sumie.
Ja jestem zielona.
No ja jestem jakiś taki, kurczę, niebieskawy. Fioletowawy, niebieskawy, coś takiego.
Przyznaj się, chciałbyś się zamienić.
A jak?
Ja... O Jezu.
Zielony mój ulubiony.
Ja... Ej, my jesteśmy znowu w innych wyścigach. Nie, czy ty jesteś za... O!
O, to ty chyba wypadłaś. Oj.
Czy ty się ze mnie śmiejesz?
Nie wiem, Boże, po prostu. Oj! Wypadłem tak samo jak ty. Ech. Dobra.
O, nie, nie.
Nie, nie, nie. Zahamuj. Kurczę, ta kurka się nie słucha.
No nie.
Czy ktoś już wygrał, czy ja będę pierwszy na mecie?
Nie będziemy pierwsi, ale dotrzemy na metę, a mamy jeszcze...
A ja jestem pierwszy właśnie, dziwo.
O nie!
I level trzeci, więc bardzo się cieszę.
No nie. Ja też...
Takie, takie, takie mała piąteczka.
Nie.
No, ach, dobra. A chciałem. W połowie, w połowie wygraliśmy. Bo...
Nie. Nie, nie.
Dobra, zróbmy teraz tak. Ostat, ostatni, ostatni, ostatnia e, minigame gierka i zobaczymy, komu pójdzie lepiej. Tak, na podsumowanie tego, tego odcineczka.
O co gramy?
O przekonanie. Albo jak ktoś chce to będzie, to wybierzcie, o co to ma być.
<laughs> Nie. Mm. Napiszcie w komentarzach, kto jest według was lepszy.
Tak, w minigierkach. To jest według, według was lepszy w minigierkach. Czy, czy, czy Hilek, czy, czy Nila.
<laughs>
Dobra, robimy to.
Oczywiście, że Nila.
No, no nie wiem, no nie wiem.
No nie.
Zjedz Snickers albo gwiazdorzysz. Lecimy. Dobra, lecimy z tym.
Dobrze, do, jest dobrze, jest dobrze.
Łatwiutko.
Albo i nie jest dobrze, bo to zaczyna przyspieszać, a ja się zaraz zgubię.
Jak kręci się w jedną stronę, to znaczy, że jest dobrze.
<laughs>
Jak będzie, nie wiem, zwracało, czy nagle trzeba będzie dwa razy skoczyć pod rząd, no to już nie ogarnę.
Ostatnio miałam taką sytuację, że grałam i jakoś, nie wiem, zbugowało grę, y, że ludzie po prostu stali, to się kręciło i ich nie spychało.
Ej, ale to w ogóle widziałem coś takiego, że stał tak jakby pomiędzy tymi słupkami typek i, i nic nie działo. Ale podejrzewam, że jakieś po prostu za, za Robuxy ulepszenie.
W ogóle jak to wejść? Tak, to też jakieś bugi. Hmm.
Albo, albo bugi, no. Jedno z dwóch. Ewidentnie.
Hmm. Jeszcze stoisz?
Oj, chyba, chyba, chyba nie, chyba, chyba nie będzie wygranego w tej grze, chyba będzie remis.
Spadaj! Spadaj! <laughs> No nie.
<laughs>
Mam pomysł. Ten, kto wygra, wybiera kolejną gierkę, w którą zagramy. I mam tu na myśli ogólnie grę.
Do następnego filmu?
Tak.
Dobra.
<laughs> Więc... O, <laughs> no nie.
Good work. Dobra, piąteczka, jesteśmy sobie równi chyba w tej rozgrywce.
Gram, no chyba, chyba musimy zagrać jeszcze jedną grę, żeby się przekonać, kto jest lepszy.
Nie, nie, nie. Nie dam ci tego. Będziemy teraz głosować na następną grę, jaką zobaczycie. Dzięki wam bardzo wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się bawiliście tak równie dobrze jak, jak i my. <laughs> Do zobaczyska w kolejnych filmach. Wbijajcie do, na kanał do Nili zobaczyć, w jakiej gierce kolejnej się zmierzy, zmierzyliśmy się. Czy nam poszło, czy nie.
<laughs> Poprzez przegłosowanie.
Przekonajcie się sami.
Do zobaczenia!
<laughs> Cześć!